Witam serdecznie w Wiadomościach Przemkowskich. Ja nazywam się Szymon Lewandowski i zapraszam do obejrzenia tego nagrania. Dzisiaj poruszę dwa ważne tematy. Po pierwsze, rajd motocyklistów, przy okazji oczywiście Święta Miodu i Wina oraz sprawę sekcji rapu. Parada motocyklistów. Jak wiemy, w tym roku się nie odbyła. Rok temu z kolei przejechała przez ulice naszego miasta. 2 lata temu znowu jej nie było. Ale pamiętamy, że przez wiele poprzednich lat parada motocyklistów była jednym z ciekawszych wydarzeń w trakcie Dolnośląskiego Święta Miodu i Wina. Przeprowadźmy sobie zatem analizę sytuacji. Czy organizowanie parady motocyklistów co roku jest możliwe? Tak, jest możliwe. Czy generuje trudności? Owszem, generuje trudności. A jakie są to trudności? No, po pierwsze administracyjne, bo trzeba wypełnić szereg dokumentów, złożyć wnioski i tego typu rzeczy. A po drugie są to trudności finansowe, bo za zamknięcie którejkolwiek z dróg trzeba zapłacić. Z 2 lata temu na jednej z komisji zadałem pytanie, czy nie możemy więc po prostu złożyć tych wniosków, zapłacić tych pieniędzy za zamknięcie drogi i legalnie rajd zorganizować. Usłyszałem wówczas odpowiedź, że na jeden dzień, na jedno stowarzyszenie wydawanie takich pieniędzy nie jest koniecznością. Czy się z tym zgadzam? Oczywiście, że nie. Zwłaszcza gdy obecnie wydajemy 15 tysięcy złotych, z tego co się dowiedziałem, na 2 dni na wynajęcie obudowania sceny w Parku Miejskim. Moim zdaniem, tworząc kosztorys Święta Miodu i Wina, powinniśmy z automatu uwzględnić koszty, które wynikają z zamknięcia dróg i przeprowadzenia właśnie parady motocyklistów. Kolejny rok pokazuje, że obecna formuła Święta Miodu i Wina powoli się wypala. Potrzebne są zmiany. My na te zmiany jesteśmy otwarci, ale pozbycie się rajdu motocyklistów to nie jest zdecydowanie zmiana na lepsze. Dlatego jako klub radnych Nowy Kierunek mamy zamiar walczyć o to, aby właśnie parada motocyklistów odbywała się podczas Święta Miodu i Wina co roku. Na jednej z poprzednich sesji radny Andrzej Dziamba zaproponował spotkanie, zaproponował przeprowadzenie rozmów na temat tego, jak udoskonalić Święto Miodu i Wina. Padła wówczas niefortunna odpowiedź, że za organizację Święta Miodu odpowiada urząd. No, w porządku. Zdajemy sobie sprawę, że wykonujecie w związku z organizacją święta ogrom pracy. Nikt wam tego nie odbiera. Ale otwórzcie się na rozmowy, otwórzcie się na współpracę, a gwarantujemy wam, że chętnych do pracy również przybędzie. Teraz płynnie możemy przejść do drugiego tematu. Sekcja rapu. Jak wszyscy doskonale wiemy, jest to nasz lokalny przemkowski zespół, który znany jest szeroko poza granicami naszej gminy. Już kilka lat temu, gdy nagłośnili swoje problemy, postanowiłem spotkać się z nimi i poszukać rozwiązań.
Wówczas spotkaliśmy się również z panem burmistrzem i wypracowaliśmy taki model wsparcia i współpracy, zgodnie z którym sekcja rapu co roku wystąpi na Święcie Miodu i Wina i za koncert swój otrzyma wynagrodzenie. Wynagrodzenie, które pozwoli im pokryć koszty wynajmu miejsca, w którym wykonują swoje próby, a z tego co wiem, to obecnie jest to koszt około 6 tysięcy złotych rocznie. Tak też się stało. Sekcja rapu wystąpiła na Święcie Miodu i Wina i otrzymała wynagrodzenie. Tak było w roku poprzednim. W tym roku, gdy już wydrukowano plakaty i zaproszono ich na rozmowy, okazało się, że za koncert nie dostaną ani grosza. Argumentowano to tym, że Andrzej Dziamba, o którym już dzisiaj wspominałem, jest radnym, więc jako radny nie może otrzymać wynagrodzenia z urzędu gminy. To dosyć zasadne, ale zadajmy sobie jedno pytanie. Czy jeśli Andrzej przyjechałby tutaj na koncert z chórem z Wrocławia liczącym 100 osób, to czy ten 100-osobowy chór nie otrzymałby pieniędzy, bo jednym z jego artystów jest radny w Przemkowie? No nie, na pewno jakieś rozwiązania można wypracować, ale zwyczajnie nie chciano tego zrobić. By takich sytuacji w Przemkowie nie było, wystarczy pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, należy odpowiednio wcześnie spisać z każdym z artystów czy zespołów umowę, która określa wszystko, tak aby już po wydrukowaniu plakatów nie było jakichś zaskoczeń. Ale po drugie i zdecydowanie ważniejsze, powinniśmy naszych artystów, naszych przedsiębiorców, ogólnie naszych mieszkańców traktować priorytetowo, aby oni chcieli tutaj zostać, chcieli tutaj działać i chcieli rozwijać tym samym naszą gminę. Na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału i do zobaczenia następnym razem. Cześć!